Polska Mówi pan dr Leszek Borkowski, Mazowiecki Szpital Bródnowski, farmakolog kliniczny. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie doktorze, słyszymy czasem ostrzeżenia, że powinniśmy się wstrzymać, nie brać danych leków, ponieważ w ich składzie występuje coś, co może nam zagrażać. Na czym to polega? Jak to jest, że w składzie nagle po jakimś czasie w dopuszczonych lekach dopatrujemy się, czy dowiadujemy się o jakimś czymś, co nam może zaszkodzić?
Ponieważ leki są niebezpieczne, trzeba je umiejętnie stosować i bardzo starannie produkować, są niezwykle restrykcyjnie kontrolowane. W Polsce nadzór nad lekami, które są na rynku, prowadzą dwie instytucje. Pierwsza to jest Urząd Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych, który kontroluje leki dopuszczone do obrotu pod kątem ich działań niepożądanych, czyli cały ten obszar safety, bezpieczeństwa leku. Natomiast Główna Inspekcja Farmaceutyczna w postaci głównego inspektora farmaceutycznego kontroluje jakość wytwarzania. I w zależności od tego, co nawaliło, to albo zatrzymujemy lek z powodu wady jakościowej i to robi główny inspektor farmaceutyczny, albo zatrzymujemy lek z powodu działań niepożądanych i to robi prezes Urzędu Rejestracji. Oczywiście obie te instytucje są zobowiązane do ścisłej współpracy ze swoimi różnymi odpowiednikami w Unii Europejskiej, ale i także poza Unią, ponieważ w naszym kraju są leki spoza Unii, mówię to o lekach amerykańskich, kanadyjskich, szwajcarskich, no i oczywiście wielu innych krajów. Wszystko to idzie w jednym kierunku, żeby pacjent, który przyjmuje dany produkt leczniczy, był bezpieczny. No bo jak jest chory, to już jest biedak zagrożony, więc nie można mu jeszcze dokładać zły lek, żeby był bardziej chory. Jest to logiczne i oczywiste. Tak to funkcjonuje u nas w kraju.
Panie doktorze, czy taka sytuacja ma miejsce, że na przykład poza Unią Europejską dany lek, na przykład w Stanach, jest dopuszczony, jest akceptowany i tam nie ma problemu, a u nas na przykład z jakichś powodów nie jest dopuszczony, bądź wstrzymana jest jego sprzedaż?
Tak, taka sytuacja ma miejsce, ponieważ każdy z tych organów centralnych, no Ameryka jest wielka, więc FDA uważam za organ centralny, poza tym wzorcują się na niej różne inne agencje na całym świecie, szczególnie cała Azja, Australia, Oceania i tak dalej, i tak dalej, ma walor urzędu centralnego i podejmuje niezależnie decyzje. Zdarza się, że Europejska Agencja Leków, czyli EMA, nie podejmuje takiej samej decyzji albo podejmuje ją w innym czasie. Czasami mówi tak, ok, FDA, czyli Amerykanie, dopuścili dany lek, ale my musimy się jemu przyjrzeć, bo nas na przykład niepokoi to czy tamto. I dlatego daty rejestracji leków na terenie Stanów Zjednoczonych czy Unii Europejskiej są różne. Teraz jakość.
Przepraszam bardzo, ale czy to oznacza, że te normy nie różnią się aż tak bardzo, nie są wyśrubowane, że dany kraj, powiedzmy, dopuszcza, a ten na razie się przygląda, bądź nie dopuszcza?
To znaczy, proszę pamiętać, że każdy kraj ma pierwszą rzecz, swój genotyp, o czym się zapomina.
Duży.
Jak popatrzymy na strukturę ludności w Stanach Zjednoczonych, mają na przykład część ludności afroamerykańskiej, są to Amerykanie pochodzenia afroamerykańskiego, mają dużą ilość Azjatów, w Europie tego nie ma. I teraz tak, są leki, które na przykład wywołują bądź nie wywołują pewnych działań niepożądanych w tych grupach etnicznych, a u białej rasy kaukaskiej wywołują. Więc nie może być kopiuj wklej pomiędzy agencjami, bo każda agencja zarządza trochę inną populacją. Poza tym każda agencja jest samodzielna. Każda agencja ma prawo przyglądać się głębiej innym zagadnieniom. Amerykanie zwracają uwagę na jakby bezpieczeństwo stosowania, prawda? My w Europie zwracamy uwagę na bezpieczeństwo farmakologiczne szczególnie. To są dwie różne rzeczy, bo bezpieczeństwo stosowania to jest kontrola formy leku, czy ten aerozol działa, czy dziecko się nie zadławi, jak zła, etc., etc. W Unii Europejskiej Jakby bardziej pobłażliwie na to patrzymy. Są różnice i te różnice, powiedziałbym, że są uzasadnione. Poza tym jest coś takiego jak w kuchni. No, jeździcie Państwo po wielu krajach i widzicie, że to samo mięso wieprzowe jest zupełnie inaczej robione w jednym kraju niż w drugim, bo są też zwyczaje wynikające z zaszłości kulturowych, obyczajowych, etc., etc. Podobnie jest z pewnym patrzeniem na produkty lecznicze. Ale wszystkich spaja jedna rzecz. Cel, który mówi, pacjent ma być bezpieczny. Pacjentowi nie wolno szkodzić. Czyli ta zasada primum non nocere, która jest wkuwana do głów młodych adeptów na uniwersytetach medycznych, jest niezwykle ważna i jest stosowana w praktyce.
Przychodzi mi na myśl jeszcze jedno pytanie dotyczące leków. Jeśli chodzi o datę ważności, czy w momencie, kiedy ona nam się kończy, bądź się skończyła, czy taki lek ewidentnie jest do wyrzucenia już?
Proszę Państwa, zasada jest niezwykle prosta. Lek można stosować do momentu końca daty ważności. I nie ma znaczenia, czy ten lek jest stosowany u ludzi, czy u zwierząt. Weterynaria ma takie same rygory. To, że ktoś stosuje lek <clears throat> przepraszam, po upływie terminu ważności, jest to jego działanie, jego ryzyko. Zaraz wytłumaczę, na czym to polega. Jak ustalamy trwałość leku, czyli datę ważności, to opieramy się na przechowywaniu tego leku w różnych warunkach. W różnych. Jeżeli ja ten sam lek z taśmy produkcyjnej zdjąłbym i trzymałbym go w wystandaryzowanej lodówce z odpowiednim ciśnieniem i wilgotnością, to on byłby dłużej ważny. Ale lek trafia do hurtowni, do aptek, do apteczek domowych. Jedni mają apteczkę w kuchni, drudzy mają w łazience, trzeci mają przy oknie, etc., etc. Różne są warunki przechowywania. W związku z tym ustala się taki termin, który jest bezpieczny. Powtarzam, podstawowa zasada bezpieczeństwa. Jeszcze jednej rzeczy nie dokończyłem. Otóż, panie redaktorze, <clears throat> za jakość leku odpowiada podmiot odpowiedzialny, który nie jest tą samą rzeczą, co wytwórca, bo wytwórca wytwarza, może być na przykład 5 wytwórców przy jednym leku, bo każdy inny fragment produkcji robi. Natomiast za to odpowiada podmiot odpowiedzialny i to kontroluje Główna Inspekcja Farmaceutyczna. Czyli do Polski napływają zgłoszenia o zatrzymaniu leku z powodu złej jakości GIF i z powodu złych działań niepożądanych URPL. Te dwie instytucje muszą ze sobą współpracować ściśle.
Gdzie powinniśmy najlepiej przechowywać lekarstwa w warunkach domowych?
No, lekarstwa trzeba podzielić na dwie kupki. Pierwsza, warunki przechowywania w temperaturze pokojowej. Musi być to miejsce suche, nienasłonecznione. Druga grupa to są leki, które wymagają obniżonej temperatury od 2 do 8 stopni. No i te leki muszą iść do lodówki. Także tak na sposób domowy, tak bym radził. Oczywiście przy okazji radzę również Państwu, że jeżeli jakiś lek się skończył, albo nie wiemy, <clears throat> bo jest wyjęty blister i jest nieczytelny napis, cokolwiek, jeżeli mam jakiekolwiek wątpliwości, jest prosta zasada jak przy zbieraniu grzybów. Nie znam grzyba, nie zbieram. Nie wiem, co to za lek, wyrzucam. Oczywiście wyrzucam, odnosząc do apteki, która utylizuje te leki w specjalny sposób. Ale to jest prosty mechanizm, którego trzeba z bezwzględną zasadą przestrzegać.
Bardzo panu dziękuję. Moim i państwa gościem był pan dr Leszek Borkowski, Mazowiecki Szpital Bródnowski, farmakolog kliniczny. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.